Dzień dobry moje drogie baranki, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na kolejny, nowy już cykl lunarny. Zaczynamy od energii nowiu majowego około 8 maja i przechodzimy przez pełnię i kończymy na kilka dni przed nowiem księżyca w czerwcu. Tylko na marginesie wspomnę, przekażę Wam informację, że sprzyjające dni dla Was, gdzie energia księżyca będzie Was wspierać niewątpliwie, to 5, 13 i 24 maja. Natomiast dni, gdzie należy wykazać się większą ostrożnością, uważnością, to 11, 21 i 30 maja. Zaczynamy i zaczynamy od afirmacji na cały nowy cykl lunarny, na cały nasz miesiąc lunarny. Afirmacja dla Was, bardzo proszę zostawcie ją w komentarzu pod filmem. Możecie dodać parę słów, parę zdań od siebie lub po prostu napisać dziękuję, przyjmuję. Więc afirmacja dla baranka na cały miesiąc lunarny. Żyję w zgodzie z własną filozofią, z własnym światem. Żyję w zgodzie z własną filozofią, z własnym światem. A teraz już zobaczymy. Energia nowiu, nowe początki, nowe intencje i Wy macie tutaj bardzo fajną energię, jeśli chodzi o kwestie zawodowe. Jeśli chodzi o współpracę z innymi ludźmi, korzystny czas dla Was, żeby rozpoczynać, ale rozpoczynać działania w współdziałaniu z innymi. Na pewno będziesz wiedział, czego chcesz, to jest troszkę taka energia i jeśli miałeś już wcześniej jakiś plan, jakaś faza była za tobą zrobienia tego planu, przygotowania sobie gruntu, to tutaj pokazuje się realna możliwość do tego, żeby pójść do przodu, żeby, że tak powiem, zacząć to realizować, ale inni w Twoim życiu pokazują się jako ważni, kooperacja z nimi, współpraca z nimi. To jest też dla Ciebie, uważam, nowa możliwość do tego, żeby pokazać, no wiesz, jakby zaszczepić w innych być może jakąś wiedzę, albo żeby zaprezentować swoje stanowisko, zaprezentować swoje umiejętności. To jest ważna energia. Słuchaj, zobaczmy dalej. Około 3 dni po nowiu. Około 3 dni po nowiu pierwsze kroki w kierunku nowego celu lub po prostu rośnie w tobie motywacja i fajnie, bo ten rycerz mieczy niewątpliwie jest zmotywowany, on niezwykle intelektualnie podchodzi do spraw, po prostu ciśnie tematy różnego rodzaju. Ale tutaj powiedziałabym, jak już staniesz w blokach startowych, jak już, że tak powiem, zaczniesz działać i zrobi się być może gorąco w tym znaczeniu, że dużo będzie się działo, to tylko zwróć uwagę na to, żeby być świadomym tego, czy nie podejmujesz irracjonalnych albo impulsywnych decyzji, albo ludzie wokół ciebie, ci, z którymi tutaj współpracujesz, ci, z którymi tutaj próbujesz współdziałać, czy oni nie podejmują jakichś irracjonalnych decyzji lub po prostu nie do końca przemyślanych, impulsywnych, bo ta impulsywność pokazuje się jako coś, co z jednej strony no, może mieć pożytek, ale z drugiej strony może przynieść jakieś, słuchaj, nerwy niepotrzebne, tak, jakieś sprzeczki niepotrzebne, to tego rodzaju informacje. Tutaj jeśli to jest praca grupowa, zespołowa faktycznie i zaczynasz coś robić z kimś dla Ciebie ważnym, a najprawdopodobniej w pracy, to 3 dni po nowiu może się okazać, że masz trochę inne podejście do spraw albo trochę inaczej widziałeś jakby przebieg tej sytuacji niż Twoje otoczenie i tutaj po prostu trzeba będzie wyjaśnić pewne sprawy. Dobra, około 7 dni po nowiu, moje drogie barany, energia z gatunku mówię tak różnego rodzaju życiowym zaproszeniom. Jestem otwarty na to, co mnie otacza. Odsuwam powątpiewanie, że na coś nie zasługuję. Następuje wzrost, następuje siła w tobie, że tak powiem, wzrasta siła w tobie, jest jakiś progres, bo zdajesz sobie sprawę, że jesteś osobą, która przetrwała wiele w swoim życiu. Poradziła sobie z wieloma wyzwaniami w swoim życiu. I te doświadczenia i ta świadomość pomaga Ci, uważam, zaprojektować albo po prostu ułożyć jakąś strategię wyjścia z danej sytuacji. Dodatkowo, która dla innych mogłaby być kłopotliwa lub przytłaczająca, a Ty tak jakby potrafisz tak pokierować sytuacją, żeby wyjść z niej właściwie, dobrze dla Ciebie, bez szwanku być może. Tutaj pokazała się Królowa Monet ogólnie, czyli też energia z gatunku opiekuńczości, gospodarności, zorganizowania, takiego bardzo racjonalnego pewnych spraw, ogólnie powiedziałabym bardzo rzeczowego gospodarowania tym, co twoje, twoimi zasobami, opiekuńczość też. Zobaczmy dalej, słuchajcie. Około 11 dni po nowiu. Pełne przyspieszenie, motywacja, no, karty mówią pchnij sprawy do przodu, żeby pchnąć sprawy do przodu, karty Ci podpowiadają, znaczy energia księżyca jakby sprzyja do tego, żebyś pchnął swoje sprawy do przodu, o, może w ten sposób, a karty Ci podpowiadają, że żeby pchnąć swoje sprawy do przodu, najlepiej jest użyć najprostszego z możliwych rozwiązań, nie komplikować sprawy, po prostu przemyśleć sobie, jakie na ten moment możesz użyć rozwiązanie, jakie zastosować moim zdaniem kroki do tego, żeby to, co chcesz zrobić, było maksymalnie uproszczone. Dlatego, że dla mnie tutaj pokazuje się energia, która mówi przemyśl sobie wszystko. Może się okazać, że najlepszym rozwiązaniem tej sytuacji jest użycie po prostu jakichś prostych, zupełnie zero-jedynkowych, wiesz, narzędzi, tak? Żeby nie komplikować sytuacji. Czas pełni.
Czas pełni i u Was spokój. I myślę dobrze, bo czas pełni to jest czas intensywnych wpływów księżycowych na nas samych i z pewnymi sprawami nie ma co się śpieszyć faktycznie. Na pewno dostrzeżesz to, co stoi Ci na drodze w osiągnięciu tego, co jest dla Ciebie ważne. Lub karty zachęcają, żeby tutaj jakby, żebyś za szybko nie świętował jakiegoś osiągnięcia, jeśli będziesz czuł, że jeszcze nie masz czegoś w garści na pewno. To jest mniej więcej taka informacja. Natomiast czas pełni dla części z Was, dla osób, które na przykład zajmują się konkretnymi projektami, pracujecie zawodowo w takim znaczeniu, oferujecie produkty, usługi swoim klientom, konkretnym klientom, dostrzeżesz, co trzeba zrobić, gdzie włożyć dodatkowy wysiłek, wiesz, żeby no po prostu pójść wyżej, wznieść się wyżej w tym znaczeniu, żeby pójść na wyższy level. Bo czas pełni pomoże Ci dostrzec, co stoi Ci na drodze lub co stanęło Ci na drodze w osiągnięciu tego, na czym Ci zależy, a karta sugeruje: rozważ, zastanów się, czy oby nie zainwestować więcej czasu, energii, kurczę, nie wiem, może jakichś środków w to, na czym Ci zależy, bo to przeniesie Cię, ma szansę przenieść Cię poziom wyżej, tak? I w ogóle taka energia się pokazuje niespieszności. Niespieszności. Po prostu niespieszności. Żeby też zobaczyć jasno, na przykład pewne sprawy, uwolnić się od tego, co Cię blokuje lub trzyma w zastoju, trzeba dać sobie czas. Chociażby po to, żeby zrobić sobie listę tego, co nas hamuje. Więc tu jest energia niespieszności. No i pięknie. Słuchaj, około 18 dni po naszym nowiu usuwasz negatywność lub coś, co było dla Ciebie nieprzyjemne, negatywne, już jest za Tobą, bo to jest energia uwalniania się od różnego rodzaju przeszłych zdarzeń, lęków ludzi, związków pracy, różnych układów i nawyków, a Ty masz spełnienie życzenia i spełnienie marzenia i dziewiątkę kielichów, krótko mówiąc, więc ewidentnie jakby dzieje się coś, co powoduje, przynosi jakąś ulgę, jakieś uwolnienie właśnie. No, napawa Cię, wydaje mi się, radością i optymizmem. Tym samym więc nad czymkolwiek pracujesz i być może pracą w przyszłym miesiącu jest to, żeby żyć zgodnie z własną filozofią albo żyć zgodnie z jakimiś własnymi wytycznymi. To tutaj jakby, szczerze mówiąc, jeśli o to Ci chodzi w najbliższym miesiącu lunarnym, to będziesz zadowolony. W tym znaczeniu, że dojdziesz tam, gdzie chcesz iść i zdobędziesz to, na czym Ci zależy. No, to jest troszkę taka energia. Tutaj też pokazuje się ktoś, kto jakby chce usłyszeć o Twoim sukcesie.
Chcę, żebyś mu opowiedział, jak pewnymi sprawami zarządzasz, jak organizujesz pewne sprawy, żebyś się podzielił swoją radością. Dobra, około 21 dni po nowiu energia księżyca zachęca do tego, żeby nadawać po prostu rozmachu istniejącym celom. Masz wiedzę, którą zgromadziłeś, jakich poprawek możesz dokonać w następnym cyklu lunarnym, prawda? I tutaj trzeba postawić granice, to mogą być różnego rodzaju trudne rozmowy, ale z drugiej strony to jest dobry czas na to, żeby być zauważonym i wysłuchanym. A u Ciebie pokazuje się energia rycerza monet w takim kontekście, że słuchaj, to, przez co przeszedłeś, drogi baranie, żeby dostać się tu, gdzie jesteś, może być doskonałym narzędziem do tego, żeby przekazać, więc coś nam, słuchajcie, tutaj przerwało. To, przez co przeszedłeś, drogi baranie, może być doskonałym narzędziem do tego, żeby przekazać tę wiedzę, przekazać te doświadczenia innym ludziom, którzy chcą się czegoś nauczyć od Ciebie lub chcą Cię po prostu posłuchać. Natomiast tutaj ogólnie w ogóle, jeśli chodzi o nadawanie rozmachu istniejącym celom w tej fazie księżyca, może być taka pokusa do przyspieszania spraw, a Ty masz wyczekać odpowiedni moment. Rycerz monet się z niczym nie spieszy, jemu zależy na solidności, on nie działa z prędkością światła, prawda? On raczej stawia na systematyczność, na, nazwijmy to, jakąś powtarzalność, ugruntowanie tego, co robi, więc tu jest dla Was jeszcze wskazówka. No i około, tu masz działać, zobacz, chwilę później, około przed samym nowym nowiem, czyli tym czerwcowym. Dlaczego? Dlatego, że około 25 dni po naszym nowiu karty mówią, dobra, to odpuszczaj, rób miejsce na nowy cykl. Czy energia księżyca mówi, odpuszczaj, rób miejsce na nowy cykl, odchodź, uwalniaj się, po prostu stawiaj czoło pewnym sprawom, podejmuj decyzję, podejmij ostateczny wysiłek, żeby dokończyć to, na czym Ci zależy, a Ty masz ósemkę buław. I ta ósemka buław mówi jasno, tu nie ma wątpliwości, tu nie ma wątpliwości, nie ma przestrzeni na wątpliwości, że powinieneś działać, być aktywny, dopiąć sprawy, komunikować się, zadzwonić, napisać, odpowiedzieć na maila, nie miej wątpliwości, bo masz dobrą energię do tego, żeby właśnie przyspieszyć coś, tak? Albo po prostu postawić tą kropkę nad i, albo twoja aktywność, niebierność, tak jak to jest trochę bierności, tak później być może wyczekiwałeś właściwego momentu, tak tu później pokazuje się energia i ja już nie mam wątpliwości, że to jest właściwy moment, że to jest właściwa osoba, że to jest właściwa chwila i że tego chcę, więc działam. Dziękuję Wam bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.